Jak szczury z tonącego okrętu, w ostatnich miesiącach politycy Twojego Ruchu uciekali gdzie się dało. Do S L D, P S L u, do Zielonych czy do Unii Pracy. Po odejściu Andrzeja Rozenka wraz z czwórką posłów Janusz Palikot rozwiązał klub. Wcześniej posłowie zażądali transparentności finansów klubu oraz partii.
I okazało się, że to było takie poważne wyzwanie, że trzeba było w nocy klub zlikwidować, żeby przypadkiem nikt nie sprawdził finansów klubu.
Księgowa obracała setkami tysięcy złotych. Wydano między innymi dwa miliony złotych na system e-partia, który mógł kosztować maksymalnie sto tysięcy złotych. Sprawę bada prokuratura.
W tej partii były tylko dwie osoby, które decydowały o finansach. Janusz Palikot i księgowa Danuta Wójcik. W dwa tysiące czternastym roku tylko raz zapłaciliśmy zgodnie z terminem ZUS, a przez pół roku, przez sześć miesięcy w ogóle nie zapłaciliśmy zusu za nikogo.
Najwięcej żalu do Janusza Palikota ma Artur Dębski. Gdy Palikot kolejny raz brylował w mediach, poseł P S L u żalił się na swojego byłego szefa na Twitterze.
To otoczenie produkuje nieliczących się z nikim psychopatów, despotów i wszelkie patologie, klaszcząc i udając. Jeżeli przed głosowaniem w sprawie Wołynia dzwoni pan Michnik i pan Komorowski i ktoś jednoosobowo z tego powodu zmienia decyzję czterdziestu ludzi, to trudne.
Brak doświadczenia to jest przyczyna, dla której byliśmy bezwzględnie podporządkowani tej dyscyplinie.
Janusz Palikot kazał, więc posłowie głosowali, ale jak sami przyznają, Palikotem dyrygował osobiście Bronisław Komorowski, prywatnie przyjaciel Palikota. Tak było w sprawie uchwały wołyńskiej. Naciski były też w sprawie ustawy emerytalnej.
Telefon od Bronisława Komorowskiego dotyczący uchwały wołyńskiej i zmiany stanowiska wówczas w głosowaniu twojego ruchu, czy to może ruchu Palikota jeszcze, to potwierdzam, byłem świadkiem tej rozmowy.
Naciski z dużego i z małego pałacu w sprawie ustawy dotyczącej wydłużenia emerytalnego były. Wielu z nas miało złamany kręgosłup.
Dzisiaj nie ma klubu Twojego Ruchu, a jego byli członkowie mówią, że za chwilę nie będzie już samego Palikota.
Kandydatura Janusza Palikota to jest ostatni, ostatni akt, ostatnia odsłona ruchu Palikota.
Palikot nazwał swoich byłych współpracowników politycznymi prostytutkami, bo przeszli do innych partii, także do obozu rządzącego. Rozenkowi zarzucił, że chce przejść do Platformy. Sam zainteresowany, niegdyś bliski współpracownik Jerzego Urbana, znany z tego, że publicznie przechwalał się seksem z prostytutkami i podziwu wobec Putina, nie wyklucza takiego scenariusza.
Wszystkie partie dzwonią, z wyjątkiem PiS oczywiście. I nie mogę oczywiście wykluczyć tego, że nie wiem, że kiedyś będę w Platformie albo że kiedyś będę posłem nowo tworzącej się formacji.
To, proszę pana, nie jest takie proste, żeby być koleżanką partyjną moją czy kolegą.
Janusz Palikot startuje w wyborach prezydenckich, ale Jarosław Gowin nie ma złudzeń, jaki jest cel jego kampanii.
Nie zdziwiłbym się, gdyby przed wyborami Janusz Palikot przerzucił poparcie na Bronisława Komorowskiego, a po wyborach został na przykład doradcą Bronisława Komorowskiego do kontaktów z przedsiębiorcami.
Ruch Palikota dostał się do Sejmu w dwa tysiące jedenastym roku, posługując się skrajnie antyklerykalnymi hasłami. Ale z każdym miesiącem poparcie dla prowokatora z Biłgoraju spadało. Od samego początku mówiło się, że pomysł powstania takiej partii pojawił się w gabinecie Donalda Tuska.
Janusz Palikot sprawia wrażenie polityka skrajnie niesamodzielnego albo po prostu marionetki przez kogoś ustawionej na scenie politycznej.
Mimo niskich sondaży, antypolskich haseł i prowadzenia polityki na poziomie bruku, Janusz Palikot miał zawsze wiernych sojuszników w mediach. Ochoczo zapraszany był do programów publicystycznych. Dopiero dzisiaj wspierający go dziennikarze przyznają, że wieko do jego politycznego grobu zostało zamknięte. Bartłomiej Graczak, Telewizja Republika.